Zobaczcie jaki syf mi się zrobił po tym, jak tylko prefiltr wyjąłem i później machnąłem tym dużym filtrem, żeby zassało i pompką. Zobaczcie jakie syfisko wyszło. Teraz dopiero to przepompowywuję. Mój błąd, moja wina, trudno. Tak to była. I będziemy czekać teraz aż to się w ten, żebym Wam pokazał, jak to akwarium jak wygląda. No, aż to się trochę przefiltruje. Jeszcze jeśli filtry są silne To przepuści to i będzie spokój No ale nie ładnie się zrobiło Przez to Widać zresztą jakiś syf. I tak już jest lepiej Nic nie było widać Zaraz chociaż jakoś już ryby widać A minęło 30 minut Nie no, Już filtry Tak przepuściły to przez siebie Hmm, to teraz zobaczcie, jak to jest, jak się błędy popełnia. Co można sobie zrobić w akwarium? No dobra, na razie później zrobię dłuższy film, żeby wam pokazać co i jak.